Cześć Wam wszystkim przy kolejnych owadach. No tym razem szerszenie. Dwa gniazda w jednym domu. Jedno gniazdo jest na zewnątrz w elewacji, jak zwykle wysoko, prawie na szczycie. Wchodzą za belkę. Tak jak widzicie, ich tu trochę lata. One wchodzą o, za belką. Już zobaczcie, jeden strażnik jest. Za belką czeka, reszta koło mnie lata, ale jaja. Pan ma też osy. Tu są szerszenie. Zobaczcie, idzie w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. A tu są osy. Jak zwykle interesują się kamerką. Wyciągnę mojego opryskusa. Wyprostuję go. Tam już czeka strażnik. Muszę go dobrze tutaj wziąć i cyk. Z szerszeniami czas zacząć zabawę. Wylatują. A, teraz wylatują. Wypadają. Okej. Dobra. Chyba już po wszystkim. Dobra, wydaje mi się, że jest po wszystkim. Nie wiem, czy to było, widzieliście, co tam się działo, ale to się dzieje w środku. Mają wygryzione. O. Wygryzły wszystko, co mogły. A, tu było gniazdo ptaszków. O, tak to wygląda. Teraz zapiankuję.
O. Gniazdo wyciągnięte, a osy się przyglądają, co się dzieje. A no tyle się dzieje, że je czeka to samo. Piankuję i biorę się za osy. Na szczęście szerszeni jako takich dużej ilości nie było. Latały, owszem, ale nie taka ilość, żeby tutaj mnie tak mocno atakowały. Ciekawe, czy mi się uda tutaj piankę wcisnąć. Okej, ekstra. Udało się. Teraz ona napęcznieje i będzie lepiej. Tu czekają osy na eksmisję, a tu jeszcze szerszenie podlatują, ale tylko będą podlatywały. Dobra, biorę się za osy. Trutka i najpierw trucie, bo jak wylecą, to mnie zmasakrują. No, w styropianie też zrobiły spustoszenie. Dobra. Teraz trzeba to wypełnić. Wychodzą otumanione. Teraz mam nadzieję, że trochę więcej pianki wcisnę. Okej. Okej. Tu wejścia są zaklejone. One będą tutaj próbowały dojść, ale już nie wejdą. O, szukają, szukają. Są jak szerszenie. Zobaczcie. Też szukają, że było gniazdo, nie ma. Osy podobnie. Będą podlatywały i... No i tyle. Gniazdo zatrute, zapiankowane. To już nie powinno ich być. Słuchajcie, no ja teraz co, śmigam na to gniazdo trzecie, które jest na poddaszu. No, tu jest następne gniazdo, które jest budowane przez nie. Tylko nie widzę teraz królowej, spierniczyła. Jest gniazdo os obok puste, ale kurde, królowej nie ma. Gdzieś dała nogę. Muszę na nią poczekać. Bez niej to nie będzie to. Ono musi zginąć. Tak, jest. O, skubana schowała się za deskę. Coś kombinuje. Muszę poczekać, aż ona wyjdzie. Ten tu pracuje, a ta siedzi tam.
Kurczę blade. Dobra, dostała. Już wychodzi. Jeden dom, trzy gniazda, dwa gniazda szerszeni, jedno gniazdo os. Tutaj niby było łatwo, ale jednak skubana królowa była sprytna, ale dostała strzała, gdzieś spadła porażona trutką, nie znalazłem jej. Robota wykonana, wy się trzymajcie. Do następnego, cześć, hej.